Mamy to! Super, brawo, Dorotka. No słuchaj, gratulacje, kurczę. Tyle energii, tyle cierpliwości w to włożyłaś, że no naprawdę kawał serducha, że się w końcu nie poddałaś. Mówiłem ci.
Tak, nie warto się poddawać.
No nie warto, no ale no mówiłem ci, że cię nauczę, przygotuję. Byłaś bardzo oporna i pokorna i zawzięta, zawzięta, zawzięta w tym swoim jeżdżeniu.
Na wieczór.
Tak musiałaś jeździć, jak tobie się podoba, a ja mówiłem, że trzeba jeździć jak zupełnie inaczej niż ci się wydaje, co? No ale w końcu się przełamałaś, przełamałaś tą barierę, no i mamy to.
Mamy to!
Bezbłędnie zdałaś w końcu.
Tak.
No, ile lat na to czekałaś?
16.
Zadowolona jesteś teraz, co?
Tak, bardzo, bardzo, bardzo.
I co?
Polecam prawo jazdy u Oliwy. W ciągu 2 tygodni można zrobić prawo jazdy. Polecam.
I co, teraz wsiadasz do samochodu i sobie jeździsz samochodem u siebie.
Tak, jestem niezależna w końcu.
No, super. Niezależna dziewczyna, słuchajcie, widzicie? Można. Można, można. Także wszystkiego dobrego, szerokiej drogi.
Tak.
Jeździ bezpiecznie.
Dobrze, dziękuję.